Minęło trochę czasu. Tate. Byłam zdezorientowana. Właśnie spotkałam mojego byłego męża, Steve'a, który uciekł z moją siostrą Mary trzynaście lat temu. Stało się to w dziale warzywnym supermarketu, w którym robiłam zakupy. Moja córka, Emily, która nie pamięta Steve'a jako swojego ojca, stała obok mnie, patrząc z zaciekawieniem na nas oboje. Próbowałam go zignorować i odejść. Czekaj. Posłuchaj mnie. Steve złapał mnie za nadgarstek, gdy próbowałem odejść, trzymając mocno. Emily nadal patrzyła na mnie ze zdziwionym wyrazem twarzy, podczas gdy Steve, wciąż trzymając mnie za nadgarstek, zaczął wyjaśniać, dlaczego wrócił do miasta. Krótko mówiąc, skończyły mu się pieniądze i wrócił, by poprosić mnie o pomoc finansową. Jego była żona. Żałosna historia. W każdym razie, puść moją rękę. Wciąż mieszkasz z tym starcem u moich rodziców, prawda? Nie mogę w to uwierzyć. Jesteśmy rozwiedzeni, wiesz? Czuł się odpowiedzialny za twoją ucieczkę i pomagał nam. Nie obrażaj go. Nieważne. Mary i ja będziemy teraz mieszkać w tym domu. Mógłbyś więc zabrać staruszka i wyjechać. Wyrwałam się z uścisku Steve'a i spojrzałam na niego. Pomimo mojego gniewnego wyrazu twarzy, Steve wzruszył ramionami, żartując, że będę w kontakcie i odszedł. Emily obserwowała jego oddalającą się sylwetkę, a potem uśmiechnęła się do mnie. Udało ci się. Mamo. Mam na imię Kate. Moje małżeństwo ze Steve'em było jak ucieczka. Matka Steve'a już zmarła, a kiedy zdecydowaliśmy się pobrać, było to pod warunkiem, że będziemy mieszkać z jego ojcem. Krótko po tym, jak rozpoczęliśmy nasze nowe życie, zostaliśmy pobłogosławieni dzieckiem. Nazwaliśmy ją Emily, a nasze życie było wypełnione szczęściem, gdy obsypywaliśmy ją miłością. Wspólna ucieczka nigdy nie była powodem do dumy, ale byłem szczęśliwy. Kiedy Emily skończyła trzy lata i wszystko nieco się uspokoiło, postanowiliśmy wyruszyć w podróż, zostawiając Emily z dziadkiem, do którego była bardzo przywiązana. To była rzadka podróż samochodem. Ale nie byliśmy tylko ja i Steve. Pojechała też moja siostra Mary. Jestem taka szczęśliwa, że mogę pojechać na wycieczkę. Jazda Steve'a jest tak wygodna i uspokajająca. Mary, siedząca na tylnym siedzeniu przy otwartym oknie, uśmiechnęła się radośnie. Steve za kierownicą odwzajemnił uśmiech. Mary, z natury czuła, nazywała Steve'a po imieniu i bardzo się do niego przywiązała. Będąc moją cenną siostrą, wyłożyłam pieniądze na koszty podróży, które w całości pokrył Steve. Spacerowaliśmy po miejscach turystycznych i zarówno Mary, jak i ja lubiliśmy śmiać się ze Steve'em.
W małej alejce przy tętniącej życiem ulicy handlowej Steve poszedł do łazienki, podczas gdy ja i Mary usiadłyśmy na ławce, by złapać oddech. Dziękuję, Kate. Zaprosiłaś mnie na wycieczkę, która miała być tylko dla was dwojga. W porządku. Steve chyba też cię lubi. Rozumiem. W takim razie dobrze. Mary związała z tyłu swoje długie włosy, a słodki zapach powędrował w moją stronę. Wyczuwając moje milczące spojrzenie, Mary uśmiechnęła się delikatnie. Podoba ci się? To mój ulubiony zapach, który mi dałeś. Wyjęła z torebki flakonik perfum. Była to mgiełka zapachowa, którą dałem jej na urodziny, prosty prezent, ponieważ nie było mnie stać na wiele. Po prostu rozcieńczyłem olejek eteryczny, który moim zdaniem pasowałby do Mary, wodą destylowaną i umieściłem go w kupionej w sklepie butelce z rozpylaczem. Ale Mary była zachwycona, nazywając go specjalnym przedmiotem tylko dla mnie. Cieszę się, że ci się podoba. Zawsze miałaś dobry gust, Kate. Od zawsze wybierałaś dobre rzeczy. Spojrzałam w dół, czując się nieco zakłopotana. Nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że Mary tak o mnie myśli. Tata i mama mówią, że stałaś się niegrzeczną dziewczynką. Ale dla mnie zawsze byłaś kimś, na kim można było się wzorować. Jej słowa wydały mi się dziwnie nie na miejscu i trochę mnie zaniepokoiły. Może wyczułam, że zamierza odejść. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy, powiedz mi. Steve i ja zawsze będziemy po twojej stronie. Kiedy Steve wrócił, Mary natychmiast wstała, ciągnąc go żartobliwie za ramię i zachęcając do pośpiechu. Minęło sporo czasu, odkąd wyszedłem na zewnątrz, czując się tak spokojnie od narodzin Emily. Po męczącym dniu chodzenia zjedliśmy pyszną kolację i zasnęliśmy, gdy tylko wróciliśmy do hotelu. Musiało być około dwóch nad ranem. Obudził mnie dźwięk otwieranych drzwi pokoju hotelowego. Co się dzieje? Zapytałem Steve'a, który stał przy drzwiach, z mojego łóżka. Wydawał się zaskoczony, że się obudziłem. Podejrzliwie wstałem i podszedłem do niego. Gdzie się podziewałeś o tej porze? Chyba nie poszedłeś pić? Nie, nie poszedłem. Mamy jutro plany. Po prostu chodźmy spać. Gdy Steve próbował prześlizgnąć się obok mnie w kierunku sypialni, do mojego nosa dotarł znajomy zapach. W ograniczonej przestrzeni pokoju hotelowego aromat rozprzestrzenił się. Był to niewątpliwie zapach perfum, które miała na sobie Mary. To nie był tylko słaby zapach z przebywania w jej pobliżu w ciągu dnia. Był tak silny, że wydawało się, iż Mary celowo nałożyła perfumy, aby dać mi znać o swojej obecności. Czy czuję perfumy Mary? Czy poszedłeś do jej pokoju? Wydawało się, że czas zatrzymał się między mną a Steve'em, gdy oboje zamarliśmy.
Mary spała w pokoju obok. Jeśli był jakiś powód, dla którego poszedł do jej pokoju, to było to podejrzane, ale nie chciałem tego dalej drążyć. Steve wpatrywał się we mnie, nie mówiąc ani słowa. W końcu podrapał się po głowie z owczym uśmiechem, mówiąc, nie, cóż. Nie miałem zamiaru zadawać więcej pytań ani drążyć tej sprawy. Ale Steve, bez cienia skruchy, niemal z radością, jak dziecko przyłapane na psikusie, zaczął mówić o swoim romansie. Po wyznaniu wszystkiego Steve uśmiechnął się jakby z ulgą. Widzisz, byłem szczery, więc wybacz mi. Przepraszam, przepraszam. Następnie położył się do łóżka. Stałem tam w szoku przez kilka minut, zanim rozrzuciłem przybory, takie jak pędzle i waciki na próżności. Hej, co ty robisz? Steve wpatrywał się we mnie zdumiony z łóżka. Ignorując go, rzuciłam w niego ubraniami i butami, po czym wybiegłam na zewnątrz. Była druga w nocy, a niebo było pełne gwiazd. Steve nie podążył za mną, gdy uciekłam z hotelu z portfelem i kurtką. Zastanawiałam się, dlaczego biegnę, ale myślałam tylko o ucieczce. Niegdyś tętniące życiem miejsce turystyczne było teraz ciche i samotne w nocy. Chodziłem bez celu, aż w końcu wróciłem do domu taksówką o świcie. Od tamtej pory nie widziałem Steve'a ani Mary. Uciekli. Mój poranny powrót zaniepokoił teścia, ale młoda Emily była zachwycona i wskoczyła mi w ramiona. Trzymając ją, wtuliłem twarz w jej miękkie ramię. Witaj z powrotem, mamo. Witaj z powrotem. Dziękuję, Emily. Słodki zapach, który utrzymywał się w moim nosie, był przytłaczająco nieprzyjemny. Ale trzymanie Emily, która paczniała lekko słodko i lekko tłusto, było moim jedynym pocieszeniem. Od tamtej pory minęło trzynaście lat. Steve i ja rozwiedliśmy się na papierze i nigdy więcej się ze sobą nie skontaktowaliśmy. Jako samotna matka żyłam z Emily aż do teraz. trzynaście lat to szmat czasu, bez względu na to, jak ciężko było. Szesnastoletnia Emily wyrosła na mądrą i uczciwą dziewczynę. Doskonale radzi sobie w szkole i ma wielu przyjaciół, co napawa mnie dumą. Pewnego dnia, podczas zakupów z Emily, niespodziewanie natknęliśmy się na Steve'a. Minęło trochę czasu, Tate. W dziale z warzywami w lokalnym supermarkecie Emily, która nie pamiętała Steve'a jako swojego ojca, spojrzała z zaciekawieniem na nas oboje. Próbowałem go zignorować i odejść. Hej, Tate. Chwyciłem Emily za rękę i próbowałem wyjść ze sklepu.
Wyczuwając coś, Emily posłusznie przyspieszyła kroku i poszła za mną. Czekaj. Posłuchaj mnie. Byłem oszołomiony. Ukryłem wydarzenia sprzed trzynastu lat i nawet w moim życiu z Emily wahałem się wspomnieć o istnieniu Steve'a, nie mówiąc już o jego imieniu. Emily nadal patrzyła na mnie z zaciekawieniem. Steve, wciąż trzymając mnie za nadgarstek, zaczął wyjaśniać, dlaczego wrócił do miasta. Jak zawsze, Steve nie radził sobie z pieniędzmi, przenosząc się z pracy do pracy, a kiedy skończyły mu się oszczędności, wrócił do rodzinnego miasta. Mówił z rozbawionym uśmiechem, jakby to był problem kogoś innego. Po prostu puść moją rękę. Wciąż mieszkasz z tym starcem w domu moich rodziców, prawda? Nie mogę w to uwierzyć. Jesteśmy po rozwodzie, wiesz, twój ojciec czuł się odpowiedzialny za twoją działkę i pomagał nam. Nie obrażaj go. Nieważne. Mary i ja będziemy teraz mieszkać w domu, więc czy mógłbyś zabrać starego i wyjechać? Wyrwałam się z uścisku Steve'a i spojrzałam na niego. Bez względu na to, jak wściekły wyglądałem, Steve wzruszył ramionami z żartobliwym, aczkolwiek w dotyku, i odszedł. Emily patrzyła, jak odchodzi, i mocno ścisnęła moją dłoń. Kiedy wróciliśmy do domu, otrzymałem wiadomość na telefonie. Nie wiedziałam, skąd miał mój numer, ale to było od Steve'a, z prośbą o opuszczenie domu za miesiąc, z dołączonym uroczym emoji. Wyobraziłam sobie nonszalancki uśmiech Steve'a i Mary patrzącą na mnie z góry. Jeden miesiąc. Mruknęłam cicho. Emily, która zerkała na mój telefon od tyłu, zapytała, co to jest. Po kilku sekundach wahania postanowiłem powiedzieć jej, że mężczyzna, którego spotkaliśmy, był jej biologicznym ojcem i że jest teraz bezdomny i potrzebuje miejsca, w którym mógłby się zatrzymać. Po wysłuchaniu historii Emily klasnęła lekko w dłonie i uśmiechnęła się promiennie. Dobra robota, mamo. Co to znaczy, że ten dom jest? Jej słowa sprawiły, że uśmiechnęłam się wbrew sobie. Przez długi czas Emily, mój teść i ja mieszkaliśmy w tym domu. Miał w sobie atmosferę historii i dostojeństwa, z wyblakłymi białymi ścianami i dachem. Cały dom wydawał się lekko przechylony, choć nie mogłem być pewien, czy to tylko moja wyobraźnia. Ogród był zarośnięty chwastami z powodu braku czasu na koszenie, a pnącza rozrzucone po całej ziemi. Otwieranie drzwi wejściowych powodowało skrzypienie drewnianej podłogi. Kiedy młoda Emily wracała do domu ze szkoły, biegała po podłodze, sprawiając, że odbijała się ona echem, gdy kierowała się do kuchni. Byliśmy biedni i nie mogliśmy sobie pozwolić na wiele rzeczy, których pragnęliśmy, ale nawet teraz mam pewne uczucie w klatce piersiowej. Byłem zdesperowany, by uszczęśliwić Emily i siebie. Minął miesiąc, odkąd połączyłam się ze Steve'em po trzynastu latach.
Mój telefon zadzwonił, wyświetlając imię Steve'a na ekranie. Wziąłem głęboki oddech, zanim odebrałem. Hej, Tate, klucz do domu nie działa. Nie macie w domu, ten dom stoi pusty od pięciu lat. Firma zajmująca się nieruchomościami zarządza kluczami, więc nie mogę go dla ciebie otworzyć. Co? Jak to? To gdzie teraz mieszkasz? Nie odpowiedziałam na to pytanie i cicho zamknęłam oczy. Przypomniałam sobie, jak po rozwodzie ze Steve'em mój teść głęboko się ukłonił i ronił łzy. Szczerze przeprosił za to, co zrobił jego syn i zaoferował wsparcie finansowe. W tamtym czasie nie miałem stałej pracy, więc zacząłem pracować w lokalnej fabryce blach, którą zarządzał. Było tam tylko kilku pracowników, a fabryka była podwykonawcą dla dużej firmy. Nie mogłam wykonywać ciężkiej pracy przy obróbce blach, więc pomagałam w księgowości i sprzedaży, starając się jak mogłam. Było to miejsce pracy zdominowane przez mężczyzn, a ja zawsze czułam się nie na miejscu. Kilku młodych pracowników płci męskiej ciągle patrzyło na mnie z góry. Brakowało mi siły fizycznej i wiedzy. Mając pod opieką Emily, nie mogłam pracować w nadgodzinach i często zaciskałam zęby z frustracji. Kiedy jeden z pracowników, którego twarzy teraz nawet nie pamiętam, powiedział mi: przecież dorastałaś jako rozpieszczone dziecko. Płakałam w domu, gdzie Emily B Y nie widziała. Ale nadal pracowałem ciężej niż ktokolwiek inny, poszerzając swoją wiedzę branżową i kontakty. Chciałem wypełnić pustkę po brakującym ojcu Emily pieniędzmi. Chciałem pieniędzy. Chciałem kupować Emily ubrania i jedzenie, które lubiła, cokolwiek chciała. Nawet jeśli było ciężko, chciałam uśmiechać się do Emily i pozostać silną matką. W końcu zarządzanie firmą znacznie się poprawiło. Opracowałam system, który umożliwiał precyzyjne przetwarzanie i szybką dostawę w branży blacharskiej i zdobyłam wysoką pozycję w firmie. Teraz prowadzę stabilne życie finansowe i od pięciu lat mieszkam w luksusowym kondominium z konsjerżem. Początkowo Emily i ja nie planowaliśmy mieszkać w tak luksusowym miejscu. Ale mój teść, który z nami mieszkał, powiedział mi: Kate, bardzo ci dziękuję za wszystko do tej pory. Nie potrafię ci wystarczająco podziękować. To nie tak. Kropka, to ja powinnam być wdzięczna za zatrudnienie mnie pomimo rozwodu ze Steve'em i braku więzi. Pewnego dnia mój teść złożył mi propozycję. W okolicy miało powstać luksusowe kondominium. W dowód wdzięczności za ogromną pomoc, jakiej udzieliłem zarówno w jego życiu osobistym, jak i w firmie, chciał kupić dla nas mieszkanie. Od teraz ty i Emily powinniście mieszkać razem. To za dużo. Planuję zostać w tym domu na zawsze. Mój teść potrząsnął głową.
Z wiekiem zacząłem się martwić o jego życie osobiste. Przewidując moje obawy, uśmiechnął się i powiedział, że kupi też osobne mieszkanie w tym samym kondominium. Ten dom jest już bardzo stary. Emily musi być zakłopotana. Nie martw się, pomyślałem o opłatach za studia i kosztach ceremonii dojrzewania. Nie martwię się o pieniądze. Nie jestem niezadowolony z naszego obecnego życia. Jestem pewien, że Emily czuje to samo. Wiem, rozumiem, ale dom rzeczywiście był stary. Zwłaszcza jego elewacja była w fatalnym stanie, a łuszcząca się biała farba sprawiała, że wyglądał źle. Emily nigdy nie przyprowadzała przyjaciół do domu. Prawdopodobnie ze wstydu. Powinienem był zdecydować o tym wcześniej. Byłem zbyt skupiony na pracy i nie zwracałem wystarczającej uwagi na nasze codzienne życie. Ścieżka, którą kroczyliśmy z teściem, nigdy nie była gładka. Były niestabilne czasy w zarządzaniu firmą. Traciliśmy pracę, gdy klienci bankrutowali, a pracownicy ulegali wypadkom. Ale bez względu na to, jak trudne były sprawy, stawialiśmy im czoła razem, wspierając się nawzajem. Nasza relacja była czymś więcej niż tylko relacją szefa i pracownika. Staliśmy się towarzyszami, którzy razem pokonywali trudności. W porządku. Jeśli kupimy mieszkanie dla Emily i dla mnie, będę szczęśliwy. Dziękuję. Tak, jestem bardzo wdzięczny wam obojgu. Ale mam jeden warunek. Mój warunek był taki, że nie będziemy mieszkać w oddzielnych pokojach w kondominium, ale będziemy mieszkać razem. Mój teść był zaskoczony i zdezorientowany moją propozycją, ale kontynuowałem bez wahania. Wspaniale jest wprowadzić się do nowego, wygodnego domu. Ale jesteśmy rodziną, więc mieszkanie razem jest naturalne, prawda, Kate, to bardzo miłe, ale... Emily potrzebuje dziadka, ponieważ nie ma ojca. Proszę, dla dobra Emily, zamieszkaj z nami. Zawsze chciałam odwdzięczyć się mojemu teściowi, który tak desperacko wspierał mnie i Emily, kiedy zostałyśmy porzucone przez Steve'a. Prowadzenie fabryki nigdy nie było łatwe. Steve zawsze pracował w fabryce. Nawet w dni, kiedy obfite opady śniegu zmuszały pracowników do wzięcia urlopu, doskonale pamiętam, jak sam pracował w fabryce. Zdarzało się, że obciążenie pracą przekraczało możliwości pracowników. Mój teść zostawał i pracował długo po odesłaniu innych pracowników do domu. Ilekroć martwiłam się, że pracuje zbyt ciężko i rozmawiałam z nim, zawsze mówił: Kate, spędzaj jak najwięcej czasu w domu z Emily. Nie martw się. Jeśli będziesz potrzebować pieniędzy, po prostu mi powiedz. Wierny swoim słowom, nigdy nie zawiódł i wspierał naszą sytuację życiową. Starał się również, aby Emily, która nie miała ojca, Nie czuła się samotna, naciskając mnie, abym uczestniczyła w jej szkolnych wydarzeniach. Dzisiaj jest w porządku. To tylko dzień sportu. Wcześniej nie brałem w nich udziału. Idź na imprezę Emilii. Nie martw się o pracę. Wiedziałem, że mój starszy teść męczy się w pracy. Ale nigdy tego nie okazywał i zawsze był silny. Podczas dnia sportu, obserwując Emily biegnącą ciężko na tętniącym życiem boisku, zobaczyłem, jak macha do mnie z wielkim uśmiechem. Zawsze chciałem odwdzięczyć się teściowi za jego wsparcie. Choć początkowo zaniemówił na moją sugestię, w końcu westchnął i delikatnie położył dłoń na moim ramieniu. Jestem już stary i mogę nie być w stanie dłużej wspierać ciebie i Emily. Wspierałeś nas więcej niż wystarczająco. Teraz moja kolej na wsparcie. Pewnego dnia mogę stać się ciężarem dla ciebie i Emilii. Wpatrywałam się w jego oczy. Były w nich niewypowiedziane uczucia. Był ważnym i cennym członkiem rodziny zarówno dla Emilii, jak i dla mnie. Proszę, zamieszkaj z nami dla dobra Emilii. Jeśli wspominasz o Emilii, nie mogę odmówić. Ale to prawda. Ona potrzebuje dziadka. Kate, jesteś świetną sprzedawczynią. Dziękuję. Naprawdę? Dziękuję. I tak Emily, mój teść i ja rozpoczęliśmy nasze nowe życie w luksusowym kondominium. Od tego czasu minęło pięć lat. Stary dom, w którym spędziliśmy tyle czasu, jest teraz pusty. Czasami, gdy mój teść przechodził obok niego, ubolewał nad tym, jak smutno jest, że nie wprowadzili się do niego żadni nowi mieszkańcy. Mimo że został powierzony firmie zajmującej się nieruchomościami, bolało go, że dom staje się ruiną. Emily znała jego uczucia, więc kiedy usłyszała, że Steve planuje tam zamieszkać, ucieszyła się razem z nim. Ale Steve nie rozumiał sytuacji. Dom stał pusty od pięciu lat i był już ruiną, ze znacznymi uszkodzeniami ścian i dachu. Firma zajmująca się nieruchomościami poinformowała nas, że wkrótce zostanie zburzony. Hej! Czy ty mnie słuchasz? Nie mogę mieszkać w tym brudnym domu. Gdzie mieszka Emily? Steve krzyknął gniewnie na drugim końcu linii. Wyjaśniłem mu sytuację. Powiedziałem mu, jak bardzo pomógł nam mój teść, jak współpracowaliśmy przy rozwoju firmy i że mieszkamy teraz w mieszkaniu własnościowym, choć nie podałem szczegółów. Steve zareagował niemal krzykiem. Więc mieszkasz z tym bogatym starcem dla pieniędzy? To niedorzeczne. Jako jego syn mam prawa do firmy. Idę przejąć kontrolę. Głośność była tak duża, że instynktownie odsunąłem telefon od ucha. Mój teść, który był w pobliżu, wziął ode mnie telefon, patrząc na mnie. Pracowaliśmy w tym samym biurze.
Powodem było, dawno się nie widzieliśmy, Steve. Och, tato, kropka, dlaczego tam jesteś? Nieważne. Słyszałem od Kate. Firma bardzo się rozwinęła, prawda? Daj mi jakieś stanowisko, potrzebuję pracy. Nie bądź śmieszny. Reprymenda była tak intensywna, że nawet ja byłem trochę zaskoczony. Mój teść drżał ze złości. Jego ramiona trzęsły się, a pięści zaciskały się mocno. Kate jest teraz wiceprezesem. Bez niej firma nie rozwinęłaby się tak bardzo. Wiceprezesem? Naprawdę? Cóż, tato. Kropka, może zamieszkasz ze mną i Mary. Byłoby ci łatwiej mieszkać z prawdziwym synem. Steve. Odkąd zniknąłeś, Kate wspiera moje życie. Jest dla mnie o wiele ważniejsza niż ty, moja prawdziwa córka. Prawdziwa córka. Te słowa sprawiły, że zrobiło mi się ciepło w piersi. Po rozstaniu ze Steve'em wstydziłam się swojego przydziału i nie mogłam wrócić do domu. Czułam, że nie mogę stanąć twarzą w twarz z rodzicami, zawsze myśląc, że wychowuję Emily sama. Mój teść wielokrotnie beształ Steve'a przez telefon. Wyjaśnił mi, jak bardzo cierpiałam bez wsparcia finansowego po tym, jak Steve nas porzucił. Teraz czuję się znacznie lepiej, ale nie byłam w dobrym zdrowiu. Bez Kate mogłoby mi się nie udać. Przesadzasz. Od teraz będę cię wspierać. Pracujmy razem. Steve, pozwól mi to wyjaśnić. Wyrzekam się ciebie. Nie dzwoń więcej. Nie czekając na odpowiedź Steve'a, rozłączył się. W biurze byliśmy tylko ja i mój teść. Spojrzeliśmy na siebie i wybuchnęliśmy śmiechem. Nie potrzebowaliśmy słów. Staliśmy się jak prawdziwy ojciec i córka. Nie wychowywałem Emily sam. Byłam wdzięczna z całego serca, że mam prawdziwie życzliwego ojca, który śmiał się razem ze mną. Steve nigdy więcej się z nami nie skontaktował. Zawsze żył jak włóczęga, więc nikt nie martwił się jego zniknięciem. Ale trzy miesiące później mój telefon zadzwonił z nieznanym identyfikatorem dzwoniącego. To był mój wolny dzień i byłam w domu. Emily wyjątkowo zaproponowała, że zrobi lunch, więc siedziałem na kanapie i patrzyłem, jak wesoło gotuje. Halo. Wiesz, kto mówi? Z telefonu dobiegł znajomy głos. Jak mogłam zapomnieć głos mojej siostry? Kiedy zapytałam, jak się masz? Mary odpowiedziała krótko, dobrze. Nawet nie widząc jej, mogłem stwierdzić, że jest zdołowana. Mary wyznała, że po ucieczce ze Steve'em miała romans z żonatym mężczyzną. Niedawno jego żona dowiedziała się i pozwała ją, w wyniku czego musiała zapłacić dużą ugodę.
Przykro mi, Kate. Wiem, że nie mam prawa prosić, ale czy możesz mi pomóc? Proszę. Rozumiem twoje uczucia, ale nie mogę ci pomóc. Dlaczego nie? A co z naszą więzią? Powiedziałeś, że mi pomożesz bez względu na wszystko. Tak, bez względu na wszystko. Jesteś moją cenną rodziną. Ale teraz... Teraz mam przed sobą jeszcze ważniejszą rodzinę. Emily przyniosła z kuchni pięknie podany makaron na stół. Mój teść wesoło przygotował napoje i widelce. Widząc, że rozmawiam przez telefon, Emily i mój teść cicho chwycili się za ręce i zaczęli jeść makaron. Słaby zapach czosnku rozniósł się po pokoju, a ja poczułem lekkie burczenie w brzuchu. Rozumiem. Nie ma teraz wygodnej pomocy. To prawda. Kocham cię, Kate. Więc... Więc chciałam być taka jak ty. Nie sądzę, że kiedykolwiek w pełni zrozumiem znaczenie słów Mary. Czy po ucieczce ze Steve'em Mary prowadziła życie podobne do mojego? Co to za życie, kłamstwem byłoby powiedzieć, że nie czułam urazy do Mary za zabranie Steve'a. Ale wciąż jest moją siostrą. Jako moja siostra chcę, żeby była szczęśliwa. Kilka lat później dowiedziałem się od rodziców, że Steve i Mary rozwiedli się. Mój teść przeszedł na emeryturę. Dzięki jego silnej rekomendacji zostałam mianowana prezesem ze stanowiska wiceprezesa. Bycie kobietą prezesem w branży zdominowanej przez mężczyzn jest wyzwaniem. Ale ci, którzy mi pomogli, to młodzi mężczyźni, którzy kiedyś pracowali ze mną w małej fabryce. Teraz prowadzę pracowite, ale satysfakcjonujące życie. Czy moi rodzice, którzy sprzeciwiali się mojej działce i późniejszemu rozwodowi, uznają mnie teraz, gdy żyję dla pracy? Czy będą opłakiwać życie, które prowadziłem, dokonując wielu wyborów? Moje życie, ze wszystkimi jego decyzjami, nie jest błędem. Pewnego dnia chcę odwiedzić moich rodziców z Emily. Pochwalisz mnie wtedy, tato, mamo, jaka była dzisiejsza historia? Zapraszam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.